Serwus. Słuchajcie widzowie, przyszła pora na kontynuację poradników i teraz już jak nauczyliśmy się podstawowe teksty i podstawową nawijkę jakoś sklejać, być może przyszła pora dla was, żeby to nagrać. E, pewnie na to czekacie. Trochę bardziej pewnie czekacie na miksowanie numerów, ale jeżeli o to chodzi, to ostatnio miksuję widzów na streamach i możecie sobie popatrzeć, jak to robię. Może początkujący dużo z tego nie wyciągną, ale gdzieś tam część z was chętnie by sobie coś takiego poglądała. Są zapisy streamów na kanale. Biorę po prostu kawałek widza z przeglądu hip-hopowego z moich streamów, z oceniania kawałków i wrzucam to w program i, i, i miksuję, odzywam się do takich widzów na Instagramie, także jak was takie rzeczy ciekawią, to wpadajcie. Ale dzisiaj zajmiemy się sprzętem, bo zanim zaczniemy to wszystko nagrywać, no to musimy wiedzieć, co do tego służy, jak to obsłużyć i jak to w ogóle działa. I chciałem naprawdę tak teoretycznie wam wyjaśnić te tematy, bo wielu z was być może nie ogarnia, o co z tym wszystkim chodzi. Dzisiaj nie o mikrofonie. O mikrofonach będziemy gadać w kolejnym odcinku. Dzisiaj pogadamy sobie o interfejsie, czyli tak naprawdę rzeczy równie ważne jak mikrofon, bo bez interfejsu nie obsłużymy mikrofonu. I być może większość z Was myśli, że ale przecież nagrywam bez interfejsu i wszystko jest ok. Ale to nie jest prawda. Wszyscy macie interfejs. Jeżeli kiedykolwiek nagrywaliście dźwięk na komputerze, to użyliście do tego interfejsu, ale być może o tym nie wiecie. Tak naprawdę, jeżeli słuchacie teraz mnie, to macie interfejs i używacie teraz do tego interfejsu. Interfejs to jest serce waszego setupu do e, nagrywania i to jest y, miejsce, gdzie dzieje się magia, czyli zamienia się sygnał analogowy w cyfrowy. E, to jest miejsce, gdzie sygnał z waszego mikrofonu analogowy przerabiany jest w sygnał zero-jedynkowy i wysyłany do komputera. I to jest miejsce, gdzie sygnał zero-jedynkowy z waszego komputera, czyli dźwięk, czyli właśnie na przykład to, co teraz słyszycie, to, gdzie ja teraz do was mówię, wysyłany jest z waszego komputera do interfejsu, który przerabia to na sygnał analogowy, powiedzmy z kabelka jack, i wysyła to do głośników. Czyli to jest tak naprawdę konwerter z sygnału cyfrowego na analogowy i analogowego na cyfrowy. Oprócz tego interfejs, bo to, że wiadomo wysyła sygnał na głośniki, no to wszyscy z tego teraz korzystają w tym momencie, ale oprócz tego interfejs e, zasila też mikrofon. To jest bardzo ważne, bo mikrofony wymagają zasilania i od tego, jak ten mikrofon zostanie zasilony, w jaki sposób przetworzony przez te wszystkie przetworni- przetworniki w środku, zależy jakość dźwięku z tego mikrofonu, poziom szumów i jego barwa. Ten sam mikrofon na różnych interfejsach będzie brzmieć inaczej, może nie zupełnie inaczej. Od interfejsu naprawdę zależy jakość waszego dźwięku, głośność waszego dźwięku, czy na przykład jeżeli jest troszeczkę Za mocny mogą być przestery, bo za dużo zasilania wysyła. Jeżeli jest za słaby, to tego mikrofonu w ogóle nie będzie słychać. To przy, w przypadku mikrofonów pojemnościowych, z których większość osób korzysta, em, kluczowy jest sygnał phantom, czyli specjalne zasilanie takich mikrofonów, żeby w ogóle cokolwiek z nich usłyszeć. E, I, i to wszystko dzieje się wewnątrz interfejsu. Czyli interfejs to jest tak naprawdę urządzenie do komunikacji między komputerem a, a sprzętem do nagrywania i odsłuchiwania. I teraz rozkminimy sobie, jakie są rodzaje interfejsów, do czego one służą i czy powinny nas interesować. Po pierwsze, taki <laughs> najbardziej podstawowy interfejs to jest ten wbudowany w wasz komputer, laptopa, telefon. I to jest zazwyczaj na przykład na karcie dźwiękowej z tyłu macie wyjścia mikrofonowo-słuchawkowe. Szczerze, do słuchawek, do słuchania nadaje się. Większość z Was pewnie na takich interfejsach teraz siedzi, e, słucha mnie, słucha muzyki, natomiast te wejścia mikrofonowe w tych kartach dźwiękowych nie są najlepsze. One wystarczą do podpięcia takiego mikrofonu ze słuchawek. Dźwięk nie będzie fantastyczny, ale możecie z kumplami pogadać na Discordzie, TeamSpeaku. Raczej jeżeli chodzi o nagrywanie numerów, e, nie interesuje nas e, takie rozwiązanie. Bardziej musimy się skupić, wydaje mi się, najbardziej na mikrofonach U S B, bo mikrofony U S B dla większości to są te, które nie potrzebują interfejsu. Nie potrzebują interfejsu, bo ten interfejs mają już w siebie wbudowany. Dlatego mikrofonów U S B nie podpina się kablem X L R, a właśnie U S B-kiem. I to nie jest tak, że one nie mają tego interfejsu, czy go nie potrzebują, tylko właśnie ten interfejs jest już w środku. Często też takie mikrofony mają wyjście słuchawkowe i to tak samo oprócz wysyłania sygnału cyfrowego do komputera pozwala nam to odsłuchać, yy, nasze nagrane numery. Często też dzięki temu będziemy mieli mniejsze opóźnienie w odsłuchu. Tak naprawdę na części mikrofonów U S B mamy możliwość odsłuchu hardware'owego, czyli takiego bezpośrednio pomijając komputer bez żadnego opóźnienia puszczenia dźwięku z mikrofonu, oprócz dźwięku z komputera, puszczenia też dźwięku z mikrofonu na słuchawki. I to są, to jest dobre rozwiązanie na początek. Ono jest tanie, bo te mikrofony już myślę, nie wiem ile teraz kosztuje jakiś Novox czy Behringer C jeden U, ale to jest koszt mniej więcej dwóch, myślę, że już teraz trzech, czterech stów, ale, ale załatwia to robotę i tak naprawdę z takim setupem możemy już zaczynać. O tym też pogadamy sobie w przyszłym odcinku o mikrofonach. Natomiast to, to rozwiązanie ma swoje wady. Po pierwsze, taki interfejs no nie będzie na poziomie tych takich dedykowanych zewnętrznych interfejsów, jak na przykład mój Focusrite Scarlett. E, ta jakość nie będzie tak dobra. Wiadomo, że na początek ta jakość i tak będzie super, wystarczająca, na pewno dużo lepsza niż jakieś mikrofony podpinane jackowo pod y, kartę dźwiękową w komputerze. Z tego zrezygnujcie od razu. Być może, może na samiutkim początku, ale ta jakość naprawdę będzie słaba. Ciężko będzie z tego cokolwiek odsłuchać. Em, a, a jakość z mikrofonu U S B naprawdę jest wystarczająca i zapewni Wam margines nawet, żeby, żeby, żeby to dobrze zrobić. Inną wadą jest to, że jak kupicie sobie taki mikrofon U S B, to tak naprawdę chcąc przeskoczyć na lepszy sprzęt, już taki interfejs mikrofonowy, będziecie musieli kupić oddzielnie i interfejs i mikrofon. Nie wymienicie samego interfejsu czy samego mikrofonu, bo to jest już scalone w, w jedność, więc to jest rozwiązanie takie podstawowe, fajne, wygodne i ja jak najbardziej polecam to totalnie, ale potem ciężko jest wejść gdzieś wyżej. No i ostatnim takim rozwiązaniem jest zewnętrzny, studyjny, dedykowany interfejs. Ja mam właśnie Focusrite'a Scarletta dwa i dwa. On mi pozwala podłączyć dwa mikrofony i szczerze, dla mnie jest totalnie wystarczający. Em, Wypuszcza też dźwięk na monitory, na słuchawki, ma zewnętrzne wyjścia i to jest takie serce, serce mojego sprzętu, mm, które właśnie obsługuje i mikrofon, i głośniki, wszystkie odsłuchy. Jeżeli bym chciał, mógłbym wymienić sobie mikrofon na jakiś lepszy, mógłbym wymienić interfejs na lepszy do mojego obecnego mikrofonu. To jest takie już, powiedzmy, nie powiem, że profesjonalne rozwiązanie, bo profesjonalne interfejsy są dużo droższe. E, są na przykład, y, jest na przykład Apollo Twin. Pół, powiedzmy półprofesjonalne rozwiązanie domowe, które jeszcze jest, y, mieś-, mieści się w sensownym budżecie, jeżeli chcecie naprawdę całkiem spoko jakość mieć swoich nagrywek. Oczywiście mój interfejs posiada też Phantom Power, to też jest bardzo istotne w przypadku mikrofonów pojemnościowych, żeby takie mikrofony zasilić. Też mogę sobie odpalić odsłuch bezpośrednio na słuchawki, e, ale najważniejszy element tego wszystkiego i ten odcinek nie jest może po to, żeby Wam o tych interfejsach opowiadać, bo większość z Was wybierze mikrofon U S B, ale powiedzieć, że to nie jest tak, że mikrofon sam w sobie działa. Ten mikrofon zbiera dźwięki, e, na, na swoją membranę, a potem ten sygnał musi być przez coś przetworzony. I to przetworzenie często jest ważniejsze niż jakość mikrofonu, jakość tego przetworzenia właśnie, e, na poziomie interfejsu. W kolejnym odcinku właśnie mikrofonami się zajmiemy, obgadamy, jakie są rodzaje mikrofonów, do czego są najlepsze. Obserwujcie temat, e, wchodźcie na blaw kropka p l, fajne torby teraz są dostępne, jakbyście chcieli zobaczyć. Obserwujcie też mojego Instagrama. E, tyle ode mnie, dzięki za, e, obejrzenie, trzymajcie się, salut.